Siemanko! Siemano! Piątek, 11 października. Znowu wyjazd nocny. Tak jak ostatnio. Jedziemy dzisiaj najpierw do Łomży, z tego co wiem, a później na Starachowice. Jakoś chyba niedawno byliście ze mną tam. Także chłodnia chodzi, już widzę, bardziej słyszę, że zmniejszyła obroty, także pewnie temperatura już jest. Będzie można pomału się zbierać. Także zapraszam Was na kolejny odcinek. Zobaczymy, co nam ta trasa przyniesie. Jedziemy! No i w końcu załadowane. 21 ton. Mam miksa, trochę palboxów, trochę pojemników. 3 palety do Łomży. Fajnie rozłożone po całym aucie. Dosyć ciężko, ale rozłożone dobrze. O, teraz kurde, nie umyłem po ostatnim. Przerzuciłem się znowu na zieloną herbatkę. Nie na kawę, już piję chyba trzecią trasę. O kurde, jak to gorąco. Ogólnie to przeziębiony jestem, nie wiem, jakiś kurde gangster wirus krąży. Syn miał zapalenie płuc, córka jakieś przeziębienie, żona też teraz leży. Jakoś wszystkich porozkładało. Jakoś coś tam wziąłem ze sobą, tableteczki, żeby może zapobiec wcześniej, co by nie złamało, nie? Tak konkretnie. Co do pogody. 8 stopni na plusie. Ciemne niebo, ale nic z niego nie pada. Także ogólnie sucho jest. Będziemy atakować. Najpierw jedziemy do Łomży. No niestety, nie spodziewałem się, że tutaj będzie jakaś kolejka, ale nieduża, jedna solówka stoi. Więc myślę, że w miarę to powinno pójść. Zaraz się przestawię tylko tam dalej i poczekam. Kurde, zawsze tutaj jak przyjeżdżałem, to brali od strzała. Nigdy jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby jakieś auto pod rampą stało. Byłem pytać, to mówili, że 6 palet. Nie, myślałem, że całego ściągają, ale 6 palet. Mówił, że i tak trzeba chwilę poczekać, bo oni każdą paletę ważą, zapisują i tak dalej, i tak dalej. Potem przesyłają dalej, także to schodzi.
No w każdym razie może 15 mi wyjdzie tutaj. Wtedy zrobiłbym gdzieś przed Warszawą albo za Warszawą, jakby mi się udało na ten nowy dojść. 30 i potem resztę dolecieć. No zobaczymy. Żeby nie było tak, że tu 45 wyjdzie. <laughs> Ja myślę, że chyba nie, bez przesady. W każdym razie standardowo. Czekanie. W transporcie czekanie, czekanie, czekanie. No i tak, tu trzeba się łamać. Nie wiem, czy będzie widać. Ciemno. Ale trzeba złamanemu być. Normalnie bym się zrobił w jajo, kurde. Myślałem, że te trzy palety jadą do jednej firmy. To się okazuje, dwie zostają w jednej firmie, a jedną muszę zawieźć do innej firmy, też w Łomży. Jestem już na miejscu, chwilę poczekałem na chłopa, nie wiem, z 15 minut. Dokładnie 15 minut. Przyjechał, rozładował. I będę leciał już na te Starachowice, kurde, ale się nie spodziewałem, że będę miał 3 punkty rozładunku. Była rozmowa o jednej Łomży. A kurde, nawet w dokumenty tak dokładnie nie spojrzałem. Aż tak patrzę na tym, na naczepie, że inna nazwa firmy. Mówię, co jest, ale tak się przyjrzałem w dokumentach, no tak, faktycznie. Ale już o tym nikt nie powiedział. Prawdopodobnie dołożyli, może w międzyczasie. Bo takim zestawem, kurde, w takie miejsca przyjeżdżać z jedną paletą, to kurde, śmiech na sali. No ale co zrobić? Dobra. Jedziemy. Nie wiem, kurde, szczerze to się zastanawiam, kiedy te opony w naczepie albo strzelą, albo, nie wiem, zejdą z felgi. Nie mam pojęcia, kurde. 3 palety oddałem, to podejrzewam, że mam z 20 ton na sobie, a te adresy są takie, że praktycznie, żeby stamtąd wyjechać, zawrócić, nie ma innej możliwości, jak obrócić się praktycznie naczepą w miejscu. Nie wiem, patrzyłem tylko i się zastanawiałem jeszcze do tego, żeby to chociaż była kostka brukowa, asfalt, jakiś coś równego. A to doły, doliny, kurde, stara kostka wygnieciona, kolejny. Tylko patrzyłem, otworzyłem lewe okno i tylko patrzyłem, się zastanawiałem, czekałem, czy to będzie strzał, czy co to będzie. Nie wiem, tak samo te ośki, kurde, zaraz będą rozklekotane. Co do tych adresów. Trzeba będzie, kurde, szefowi powiedzieć jutro, jak będzie dzwonił na powrocie, że kurde, żeby nie był zdziwiony, jak to coś pierdyknie w końcu.
Ale zresztą, co on mi powie. Taka robota, takie adresy, wszyscy tak jeżdżą, nie? Teraz jeszcze tam w miarę był taki, pamiętam, obrót, że w miarę można było się obrócić, a teraz, kurde, gdzieś pozostawiali jakieś pachołki. Trzeba praktycznie w miejscu się obracać, kurde, z pełną uwagą na czepy. W tej pierwszej firmie jest to samo, co i w drugiej, tylko tam może trochę bardziej równy ten plac jest. Ale też jak od nich się wyjeżdża, to trzeba konia podnosić, bo jak nie podniesiesz, a załadowany wyjeżdżasz, to albo stopami zaczepiasz o podłoże, albo paleciarą. I też trzeba pamiętać, żeby podnieść. Właśnie, kurde, pamiętam w tamtym roku też były takie firmy krzaki, że właśnie się jechało gdzieś z towarem, to zawsze jakaś jedna lub dwie palety trzeba było zawieźć do takiego miejsca, że tam, kurde, no solówkami, busem to może, solówko to tak, kurde, średnio, ale firmy dla busów. I trzeba było wjeżdżać. Jeszcze ja rozumiem, żeby to na końcu, jak przyjeżdżasz tam z tą jedną paletą, no to tak. Ale na początku, gdzie, kurde, zestaw załadowany, na żółwiu jedziesz złamany pod kątem 90 stopni, to szarpie, kurde, koniem, bo nie wie, nie ma siły jechać, nie wie jak jechać, kurde. Dziwnie, dziwnie to zorganizowane, no. Na razie wszystko chyba całe. <laughs> Także skoczyłem już na S61 z powrotem. Mamy znak. Warszawa 143. No i gdzieś przed Warszawą trzeba będzie 30 zrobić, bo pewnie do tego nowego to nie dojdę. Przez te kręcenie się tutaj. No dobra, może dość narzekania, biadolenia. Z tych nerw chyba zasłużyłem sobie na jakąś kanapeczkę. Kurde, coś zjeść. Nie lubię takiej sytuacji, no nie. Ale co zrobić, transport. Znaczy, może nie chodzi o to, że mam z tym jakiś problem, tylko kurde, no szkoda mi naczepy i tych opon. To nie są tanie rzeczy, chociaż mnie to nie kosztuje. Ale też i problemy w razie, kurde, strzału czy czegoś. To trzeba będzie, kurde, zaraz może koło wymieniać.
Dobra, jak powiedziałem, dość narzekania. Trzeba coś zjeść. Środek nocy, PKS-y nie jeżdżą, więc stanąłem na zatoczce, bo wszystkie parkingi zawalone. Także na 30 myślę, że tu nie będzie problemu. A przez pół godziny co tu można robić? Nic, chyba się położyć tylko. Dewasto odpalone, słychać jak dmucha. Co iść, chyba się legnąć z 20 minut.
A few moments later.
I o tam pospał, nic nie pospał. Za krótka pauza. Ale znów już przymuliło. Tak fajnie. Jak zadzwonił budzik, to normalnie nerwa miałem. Mógłbym w sumie 2 godzinki pospać, bo za rozładunek, nie wiem, chyba na 6 czy na 7. To tam czasu bym miał, ale może wcześniej zdejmę, nie wiem. Lepiej zajechać i mieć z bani, może wcale po pauzie rozładują, też nie wiadomo. Zobaczymy, co tu jeszcze zostało, pewnie z jakieś 2-2,5 godzinki drogi. Czas będzie ruszać. Rozładowany, załadowany, 48 palboksów, jakieś pół naczepy. Taki se parkinczek znalazłem i zaraz będziemy ruszać.
Standardowo. Zapomniałem ośkę podnieść. Plomba założona. Także pojemniczków nie zobaczymy. Kurwa, te opony jeszcze całe. Idziesz i idziesz. Tam też stoją panowie. Ale chyba weekendówka. Kurwa, tylko trzaska. Dobra, w górze. To co? Lecimy już w kierunku domu. Na weekendzik. Kurde, weekendzik. Niedziela i w poniedziałek wieczorem czy w nocy tam wyjazd. No ale tak musiałem zrobić, żeby pojechać teraz piątek, sobota, bo przyszły weekend muszę mieć wolny. Znaczy weekend, długi weekend, piątek, sobota, niedziela, także żeby jakoś to miało ręce i nogi, to pojechałem teraz w piątek. I co, na razie nie będę się odzywał, bo planuję odpalić live'a. Ewentualnie później po live'ie się odezwę, także ruszam. Mop komentowo między Łomżą a Ostrowią. Przez całą drogę nagrywałem live'a, więc dlatego teraz się odpalam. Praktycznie wyszło z 4 godziny. No, prawie 4 godziny. Także lecę teraz po jakąś kawkę. Jak widzicie, miejsc parkingowych brak. Tutaj gościu mnie pokierował, żebym stanął. Miałem tam wjeżdżać, się pasować, ale bez sensu na 30 tylko. A tam wszystko zawalone. Więc lecę. Wezmę kawę, ewentualnie może coś zjem, zobaczę, czy na szybko coś wezmę. A jeśli nie, to nie. I tyle. No, tak stoi sprzęcior w takim miejscu. Także taka sytuacja. Nie wiem, czy na mecz zdążę. Dzwoniłem do prezesa, co z pojemnikami, to mówił, żeby dzwonić, pytać, jeżeli uda się rozładować, żeby dzwonić po prostu do wózkowego, jeżeli będzie, bo oni są chyba do 21 czy 22, to rozładuję, a jeśli nie, to wracać na bazę.
Co tutaj tyle ludzi? Jakieś zebranie. Dobra, nie będę tutaj nagrywał dalej ludzi pobocznych. Także biorę, co mam brać i wracam do ciężarówki. Piękny zachód słońca. Flat white mega. Prawie 13 zł. <laughs> Nie brałem nic, kurde, korciło mnie, żeby wziąć tego hot doga, ale mówię, nie będę brał, bo tam, kurde, w tych sosach to cała tablica Mendelejewa. Mówię, potem, kurde, dziś wstawać. Jakaś rewolucja żołądkowa, nie wiadomo co. Ale pięknie jest, kurczę. Akurat zajdę, wejdę do auta i będzie już po pauzie. To widzimy się już w ciężarówce. Wiecie co, tak się zastanawiam, liczę. I kurczę, bym dojechał pewnie jeszcze, rozładował te, o Jezu, jakie włosy. <clears throat> Te pojemniki. Ach, chociaż mi się nie chce i chciałbym na mecz zdążyć. Po prostu będę dojeżdżał do Raczek, zadzwonię do magazyniera i zapytam. Jeżeli będzie w stanie mnie rozładować, to pojadę, rozładuję. Kurczę, na ten mecz bym chciał się wyrobić, najwyżej się spóźnię. Raczej nic specjalnego, podejrzewam, że mnie nie ominie. <laughs> Myślałem w ogóle, żeby w samochodzie zostać, na tablecie obejrzeć mecz i wrócić do domu. Ale z drugiej strony, co w domu z żoną się położyć przed dużym telewizorem, to nie siedzenie w kabinie przy tablecie, nie? Także wolę już, niech mnie trochę ominie, niż miałbym tu siedzieć. Dobra, dość marudzenia. 5 minut pauzy i wracamy do domku na weekend.
Pomaleńku. Pojemniczków nie zdawałem, bo nie mogłem się dodzwonić do wózkowego. Nikt nie odbiera, tak więc odpuściłem. Najwyżej prezes odwiezie. I tak tam ma chyba coś robić w samochodzie, z tego co z nim rozmawiałem. Na warsztat ma brać. Mówiłem o tej ośce też z tyłu, żeby sprawdził, czy tam nie ma jakichś luzów i pewnie coś z tą kabiną. Nie mówił mi dokładnie co, ale wiem, że coś tam ma robić. Także tak czy tak będzie samochód ruszany. A my co? Kończymy ten odcinek. Ja pakuję klamoty, zwijam się na chatę. Może jeszcze na drugą połowę meczu zdążę. Tak więc czas się pożegnać. Życzę Wam fajnego poranka, miłego dzionka, super popołudnia, stosunkowo udanej nocki i widzimy się w kolejnym odcinku. Ha! Trzymajcie się! Cześć!